Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj przygotowałam zdrapeczki za 60 zł. No i mam tak za 20 zł megalinia. Za dyszkę mam 3 zdrapki, Król Cash, Zdrap Party i Starożytny Skarb. I dwie zdrapki za 5, Superlinię i Ekstra Pensję. To co, od Ekstra Pensji zacznę. I mam z numerkiem 35. No dobrze, no to lecimy. Co tutaj wygrywa? 25, 13, 17 i 21. A ja mam tak czwórkę, 23, 18, 14 <laughs> i 12, no ile oboków. No i tak, pierwszy napis, 34, 26, 16 i 24. No, z każdej chyba możliwej strony obskoczyliśmy tę liczbę. No dobra, no to teraz super linia. I mam z numerkiem 17. Ok, i na początek sakwa i biedronka. Tu jest biedronka. O, tu jak fajnie w pionie. <laughs> Same sakwy. No i to tyle. Moneta i księżyc. Tu jest moneta. Tu. I tutaj. No księżyca nie widzę. Dalej jest słoń i korona. Słoń, tu kolejne. Tu jest jeszcze korona. I jeszcze tutaj korona. Co dalej? Kwiatek i arbuz. Kwiatek. Tutaj kolejna. I jeszcze tutaj. No arbuza nie ma. Dobra. To teraz czapka i klucz. O, tutaj w jednej linii. Ok. I gdzieś jeszcze? Tu jeszcze są klucze. No i to wszystko. Kości i tęcza. Kości, tęcza. O, tu jest tęcza i tu jeszcze kości. To teraz balony i serce. Balony, serce. No nie było nic. Co dalej? Ptak i dzwon. Ptak i dzwon. To jest ptak i tylko jeden. Ok, klapki i cytryna.
Cytryna i klapki, dobra. Tutaj klapki. O, no i to tyle. Ok, podkowa i wiatrak. Podkowa jest. No, wiatraka nie ma. I ostatnie dwa. Piłka i lody. Piłka, lody. O, o, o. I wszędzie coś blokuje. Także niestety, super linie. Puściutkie. Ok, no to teraz zdrapeczki za dyszkę. I na początek starożytny skarb z numerkiem 20. No i szukamy oczywiście trzech takich samych symboli. Ostatnio nawet całkiem szczęśliwy dla mnie ten starożytny skarb. Zobaczymy, jak dzisiaj się spisze. Tutaj dwa razy ibis i niestety bonusu też już nie będzie. Sfinks, drugi sfinks, Kleopatra, faraon i wielbłąd. Gra czwarta, skrzynia, piramida, sfinks, harfa i słońce. Gra piąta, palma, łuk, mumia, wielbłąd i hełm. No dzisiaj chyba pechowo. Skrzynia, statek i łuk. Ok, i ostatnia gra. Gra siódma. Statek, słońce, piramida, drugi statek i niestety Kleopatra się wcięła, także nie ma tu wygranej chyba. T i R, dokładnie. No dobrze, no niestety na razie same pustaczki. No to teraz zdrap party. Może w końcu znajdę tu czapeczkę. O, i znowu mam numerek 25. To tak jak pierwszego dnia, jak nagrałam pierwszą zdrapkę tą. Tofi, kier, sweter, aparat, sukienka, winogrono, muszka, jabłko, perła, róża, awokado, okulary, pierścionek i czym kończymy? Dzwonek, perfumy, but i lustro. No niestety. Puściutko. No to ostatnia zadyszka. Król Cash. I mam z numerkiem 12 i szukamy jeszcze korony albo tego pliku. I wygrywa tak: 16, 23, 59, 11 i 37. I co tu jest? 42, 39, 17, 56 i 43.
34, 44, 45, 54, 22 i kolejny rządek 46, 52, 31, 53 i 49. I ostatni rządek już, ostatnie szanse. 13, 29, 28, 25 i niestety 24. Tutaj H i gdzie jeszcze jedna? Ojej, z niej też dużo brudu leci. O, jest, ale odstrzeliła. H i tutaj V znalazłam, dobra. Postaram się tutaj nie rozsypać za dużo. No i teraz wjeżdża zdrapeczka za 20 zł. Ostatnia, czyli megalinia. I mam z jedynką. No nieźle, nawet nie widziałam. <laughs> Pani podawała, także sprawdzamy Szymona jedynkę. Auto i naszyjnik. Naszyjnik jeden, naszyjnik drugi. O, tutaj trzeci. O, jeszcze tutaj. A jeszcze autko szukamy. O, jest auto na samym dole. No i dobra. To teraz kolejne dwa. Diament i biedronka. Biedronka jest. I jeszcze diament. Tutaj biedronka. O, było auto jednak, proszę bardzo. To po prostu ja jestem jakaś ślepa. Diament, biedronka. I na samym dole jest w końcu diament. I tu jeszcze biedronka. Dobra, co dalej? Flaming i słońce. Flaming, słońce. Tutaj są flamingi. Tu. No, sporo tych flamingów. A jeszcze te słońce. No, ale słońca niestety nie widać. Chyba nie ma, albo jak zwykle coś pominęłam. Żółw i wiśnie. Żółw jest. Wiśnie też. Tu jeszcze jedna. Tutaj nic, tu jest żółwik i na samym dole są wiśnie. O, no i dobra. Popcorn i motyl. Tu jest popcorn.
Dobra, tutaj kolejny motyl. Tu obydwa. Tutaj dwa motylki. No, te symbole też fajnie się spisują. Tu jeszcze motyl. Ok. No to co teraz? Szminka i klucz. Szminka, klucz. Tu jest szminka. Klucz. I tutaj szminka. Ok, kolejne dwa. Winogrono i foto. To tak, tu jest foto. Tu. Tutaj. O, i winogrona nie ma. A myślałam, że było. Dobra, pierścionek i arbuz. Tu już na pewno były obydwa. No, tu jest arbuz. Pierścionki. I tu jeszcze jeden. Dobra, kolejne dwa. Piłka i prezent. Piłka, prezent. No, chyba nie było ani tego, ani tego. Ananas i sakwa. Tutaj są ananasy. Tu, o, ale tu serduszka, żeby weszły. <laughs> Fajnie, tak potrójnie. Tylko jeszcze by lody musiały być. Ananas i sakwa. O, jest sakwa. Ok, tutaj nic. I tu jeszcze ananasy. Ok, kolejne dwa. Kości i kokos. Kokos jest tutaj. Kolejny. A kości? Kości nie było? Chyba nie. No dobra. To teraz co? Klapki i dzwon. Klapki, dzwonek. Też nie było? No nieźle. <laughs> Ale puste przyloty. Pióro i liść. O, dwa podobne do siebie. Będzie łatwiej. Tutaj liść, tutaj.
Tu jeszcze liście, no sporo tych liści. Dobra. I ostatnie dwa. Zegar i korona. No dobra, to tak. Korona. Tu jeszcze korona. Zegar też jest. No, ale niestety, wszędzie coś blokuje. Także kochani, cała nadzieja w bonusie, bo inaczej będzie pusty odcinek. Także liczymy na bonus, ale niestety się przeliczyłam. No niestety jest portfel. Także wszystkie zdrapeczki dzisiaj chyba puste, no, na to wychodzi. Niestety, mega linie puste, się nie spisały. Tu mamy jeszcze co? Starożytny skarb, zdrap party, starożytny skarb, super linie i ekstra pensja. I niestety dzisiaj wszystko puste. Także kochani, widzicie, tak też bywa po prostu, że nie zawsze są jakieś wygrane, czasami jest więcej, czasami mniej, czasami nie ma w ogóle. Także nie ma co się tym przejmować i będę drapać oczywiście sobie jutro dalej i szukać fajnych perełek. Także kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za obecność, dziękuję, że oglądacie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to standardowo zostawcie łapeczkę w górę. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zachęcam. Także kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!